Gdy przeżywamy tę tajemnicę narodzenia, zwłaszcza teraz w nocy, no to zawsze wracamy do tej myśli, myśli, wydarzenia może bardziej, ale patrząc w ten sposób, w jak pokorny, niepozorny sposób objawia się wszechmocny Bóg, ten, który świat stworzył, prowadzi świat do zbawienia swoją mocą, realizuje swój zamysł, przychodzi tak jako bezbronne dziecko, które przyszło na świat w rodzinie takiej też bez jakichś wielkich zabezpieczeń, że, że nie było miejsca dla nich w gospodzie, słyszeliśmy, że gdzieś tam w jakiejś grocie znalazło się miejsce takie trochę ustronne i trochę może bezpieczne, że zimno, to w naszej tradycji podkreślamy. No i ci pasterze jedyni, którzy wtedy dali cześć Jezusowi, dzięki ingerencji anielskiej, ale tak po ludzku to taka słabość. I gdy rozważamy to, to właśnie Bóg, który objawia się w taki sposób i jaki to jest, jaki jest tego efekt, co to nam daje, że właśnie tak. To nas wprowadza na drogę zbawienia, nie ciągnąc za sobą, nie, nie przerażając, nie zmuszając w żaden sposób. Możemy odpowiadać na pytanie, kim jest człowiek dla Pana Boga, że przychodzi do nas właśnie tak. Jak bardzo mu zależy na naszej, na naszym włączeniu się w Jego zamysł w taki sposób bezbronny objawiony. Bo wtedy człowiek może się nie bać, może nie uciekać, <clears throat> może w wolności odpowiedzieć na to, co Bóg zaplanował dla niego. Jak bardzo to, jeśli można tak powiedzieć, człowieka, człowieka rozwija, że Bóg go nie przygniata swoim majestatem, że jest inaczej, że my szukamy Pana Boga, że ten zamysł zbawienia wcale dla nas nie jest taki oczywisty, że no, tak wiele od nas zależy w tej naszej relacji z Panem Bogiem.
Odpowiedzialność, ale, która nie jest nam zabrana, to Bóg zamierza nas zbawić, ale odpowiedzialność za nasze zbawienie jest ciągle w naszych rękach. Chociaż to Jego łaska jest uprzednia, Jego mocą to wszystko się dokonuje. Ale my w swojej wolności wchodzimy w ten zamysł, wolności, która nie jest odebrana, bo Pan Bóg wie lepiej, co jest dla nas dobre, nie jest odebrana wskutek strachu, gdy Bóg nas tak przygniótł tą swoją wielkością. No i wtedy, kiedy mówimy o takiej relacji człowiek-Bóg, to nam to jakoś pasuje, że ten Pan Bóg jest taki, taki właśnie pokorny. Ale przecież jest i to powiedziane, bądźcie naśladowcami Boga, bądźcie doskonali, jak Ojciec wasz jest doskonały. Jak ten sposób objawienia Pana Boga wpływa na, na nasze życie, nasz stosunek do siebie, stosunek do innych ludzi. Jak ta, ta małość funkcjonuje. Na małość często zwracam uwagę, może nawet bardziej niż na to, co wielkie. Na to, co w nas słabe, co nam się nie udaje, co, czego nam brakuje. W sobie to widzimy, ale bardziej tak, że gdybyśmy tego nie mieli, to byśmy zrobili więcej, lepiej. Nasze życie było dla nas samych lepsze i dla innych lepsze. Może to się wyrażać aż w jakichś takich pretensjach do Pana Boga, że nam nie dał na tej liście tych, co, którymi talent, tych, których Pan Bóg talentami obdarza, siebie możemy sytuować gdzieś tam nisko. Mógłby dać nam więcej, byśmy więcej zrobili. Możemy więc i swoją relację z Panem Bogiem i siebie tak definiować, definiować poprzez nasze braki. Nie mam tego, to mam za słabe, to mi nie wychodzi. I, no i gdyby, gdybym miał coś innego, to czego nie mam, to byłoby lepiej. Więc możemy tak, że no, gdy pytamy o to, czy zwracamy uwagę na słabość, no tak, ale właśnie w taki sposób, która, że ona nam, że to nam w żaden sposób nie pomaga. No a możemy koncentrować się na, na tym, co silne, albo chcielibyśmy, żeby było silniejsze. Że chcemy mieć wpływ na innych właśnie poprzez swoją siłę. Jeżeli Bóg objawia się w słabości, wtedy takiej słabości, tam w Betlejem, to, ale to może też chce się objawić przez moją słabość.
Nie dlatego, że moja wielkość i moje talenty mi przeszkadzają, ale, ale dlatego, że tak wyraźniejsza jest Jego obecność wtedy, kiedy sobą nie przesłaniam. I tę swoją słabość przyjąć tak, właśnie nie na zasadzie, no trudno, tak już jestem, to inny nie będę, tylko że to jest szansą na to, żeby Bóg mógł przemówić, by Bóg był wyraźniejszy w moich czynach, w moich słowach, w moim życiu. I dalej słabość w relacjach z ludźmi. Na ile nie mogę sobie na to pozwolić, na ile właśnie muszę pokazać się mądrzejszy, silniejszy, lepszy. Na ile ta moja niezgoda na słabość, jeszcze jakaś, jakieś porównanie budzą zazdrość, jakąś konkurencyjność, pragnienie władzy nad innymi. Że mogę być kimś, jeżeli innymi rządzę. Bóg objawia się jako ktoś bardzo ważny wtedy, kiedy jest słabszy od tych, którzy nad nim się pochylają. Jakoś mu to nie przeszkadza. I znowu to samo, bądźcie doskonali, jak Ojciec wasz jest doskonały. Na ile to, co podziwiamy w Panu Bogu, że objawia się słabo, nie tłamsząc naszej wolności, pozwalając nam wzrastać, pozwalając w wolny sposób odpowiedzieć, na ile przenosimy na relacje z ludźmi, na ile cieszymy się tym, że ktoś przy nas się rozwija, bo nie jest przez nas stłamszony, bo, bo nie upominamy bez przerwy, bo, bo, bo mu pozwalamy wzrastać. Nie pokazujemy swojej wyższości, ale cieszymy się jego wzrastaniem. Nowonarodzony Jezus przynosi nie tylko inne spojrzenie na, na bóstwo, na absolut, na Boże działanie w świecie. Niech rzuca też światło na nasze relacje, na stosunek do siebie samych, na relacje z ludźmi, byśmy nie bali się tego, co słabe, a zobaczyli w tym taką szansę, zarówno na to, żeby Bóg w nas działał, na to, żeby ludzie przy nas rozwijali się, wzrastali i, i odkrywali taką Bożą, ukrytą obecność, ukrytą, ale przemieniającą świat.